Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii, z serii pierwszokwietniowej, w której zobaczymy, jak długo ta tradycja będzie trwała, ale fajnie by było, jakbyśmy po prostu co roku kontynuowali. A co dokładnie? Budowę miasta w Paincie. Tak, najlepsza gra o budowie miasta przecież. Mamy na razie naszą mapę piękną, jeszcze nie zabudowaną. No i na początku trzeba by pewnie zrobić jakąś autostradę. Mam już przygotowany taki szary autostradowy kolor. No i zrobilibyśmy sobie jakiś na przykład tutaj jeden kierunek tej autostrady. Powiedzmy, że jakoś tak przez całą tutaj naszą mapę. Do tego w drugą stronę też muszą jakoś jechać, więc postaram się coś tutaj równoległego zrobić. Nie mam niestety moda na równoległość, więc może być troszeczkę kiepsko, no ale powiedzmy, że jakoś mniej więcej coś powinno wyjść. Ok, postaram się jakoś to tak tutaj poprowadzić. Dobra, dotąd, coś takiego. Mniej więcej równolegle wyszło, tak? Mogło być lepiej, nieważne. Teraz trzeba by zrobić jakiś zjazd z tej autostrady, czyli zrobimy sobie jakiś taki główny tutaj wjazd do miasta, coś takiego. I teraz, jak ja bym to zrobił? Pierwsze co? Tędy. Zjazd taki zwykły tutaj, do tej drogi. Następnie wyjazd z miasta w tą stronę, do autostrady. To jest raczej dosyć proste. Troszkę mi to słabo wyszło. Ja bym to sobie jednak wyburzył i zrobił jeszcze raz. Ok, coś tak mniej więcej takiego. Super. Możemy sobie w ogóle to przybliżyć troszeczkę. Może będzie troszkę prościej. I teraz uwaga, bo musimy zrobić jakiś most, czyli wyjdziemy sobie kawałek z tą drogą, na przykład gdzieś tutaj. Następnie musimy wejść na górę. Żeby wejść na górę, potrzebujemy troszkę ciemniejszego koloru. Powiedzmy, że zjedziemy sobie na coś takiego, dodaj do kolorów niestandardowych, to się nam przyda później. Wychodzimy w takim razie tutaj na wiadukt, przejeżdżamy sobie nad tą autostradą. Trzeba może jeszcze kawałeczek prostego, tak, kawałek prostego. I teraz robimy sobie zakręcik, zakręcik, zakręcik gdzieś tak dotąd. I teraz zjedziemy kawałek w tą stronę, ale zaraz i tak już bym raczej na ziemię z tym zszedł. Tutaj kawałek też w tą stronę, ale też dosłownie kawałeczek. Tu jeszcze może kawałek poprawię. Teraz wracamy sobie już ze zwykłą rampą autostradową na powierzchni ziemi i zjeżdżamy na autostradę. Ok. Następnie stąd, tutaj, pod tym wiadukcikiem przejeżdżamy kawałeczek.
I łączymy się gdzieś tak mniej więcej w tym miejscu. Ok, pięknie. Oddalmy sobie może naszą mapkę, ponieważ zjazd z autostrady już jest. No i teraz, może na samym początku, właśnie, może ja z powrotem to jednak przybliżę, tak się będzie łatwiej budowało. Na samym początku miasta, żeby się nie robiły jakieś wielkie korki, to ja bym zrobił może jakieś rondo. Tak, myślę, że rondo na wjeździe to będzie dosyć dobry pomysł. Tu sobie zrobimy coś takiego. Cały czas chcę jakoś tym środkowym kółkiem myszy to przesuwać, obracać. No nieważne, jestem za bardzo przyzwyczajony do innych gier o budowie miasta. Także mamy rondo. I od ronda trzeba by zrobić jakieś odjazdy. Powiedzmy, że na przykład jeden odjazd jakoś tak w tą stronę, dobrze. Drugi odjazd gdzieś tu i myślę, że trzeci po prostu w tą stronę. Troszeczkę krzywo, dobrze. Jako że to jest rondo, to myślę, że fajnie byłoby je troszeczkę ozdobić. Weźmy sobie może jakieś takie drzewka, powstawiajmy je tutaj naokoło, a do środka na przykład jakieś takie różowe drzewko, też myślę, że będzie ładnie wyglądało. Czyli taką dosyć podstawową siatkę, taki dosyć podstawowy wjazd już mamy. Wydaje mi się, że można by zrobić jeszcze na przykład jakąś osiedlową tutaj uliczkę i też może, żeby nie wszystko było prosto, to powiedzmy, że na jakimś takim łuku, tu też bym zrobił na przykład jakiś taki przejazd tędy, tędy i podłączmy się na przykład do tej głównej drogi. No i może, żeby już jakoś to miasto zaczęło rosnąć, to postawiłbym na przykład jakieś pierwsze domki. Więc zamaluję sobie tutaj parę stref na zielono, żeby właśnie jakieś takie pierwsze domeczki, jakaś taka pierwsza wioska nam powstała. Tutaj, tutaj, tutaj. Może jeszcze coś na przykład w tym miejscu. Okej, dobrze, parę domków. No i też myślę, że na takiej wiosce jakiś chociaż jeden sklepik by się przydał. Tak, niech tu mają powiedzmy w centrum jakiś taki sklepik. Okej. Ci ludzie też muszą gdzieś pracować, także może żeby nie tu jakoś super blisko tej całej strefy mieszkalnej, to jakąś strefę fabryczną zrobiłbym w tych okolicach. Tą drogę można by właśnie na przykład jeszcze jakoś tutaj przedłużyć. No i zróbmy może jeszcze jakiś na przykład odjazd tak bardziej do środka. Nawet bym to zrobił chyba tak, takie właśnie tutaj, taki przejazd naokoło i w środeczku tutaj dołożyłbym jakieś strefy fabryczne. Też może jakoś nie za gęsto, nie chciałbym też na przykład przy tej głównej ulicy, więc właśnie na przykład powiedzmy tu jakaś jedna strefa fabryczna, jakaś druga w tym miejscu, może coś bardziej jakoś właśnie po boku, troszeczkę za dużo chyba. Dobra, na zapas, najwyżej się nie zbudują, kiedyś jak będzie zapotrzebowanie, to wtedy w tych miejscach już te fabryki powstaną. Mam tylko nadzieję, że na tym <laughs> rondzie mi się jakieś wielkie korki nie porobią, ale to ewentualnie, żeby też na tym rondzie nie było jakichś wielkich korków, to moglibyśmy na przykład zrobić przejazd z tej strefy mieszkalnej, powiedzmy, że jakoś tędy tutaj na takim łuku I dodatkowy dojazd na strefę fabryczną. Ok, czyli wtedy ciężarówki z autostrady sobie przejadą prosto rondem, a mieszkańcy będą mieli jakąś bliższą drogę tędy. Super, tylko że za dużo tych fabryk jest, więc przejdźmy może jeszcze do rozbudowy jakoś lekko tej strefy mieszkalnej. Zrobimy sobie taki wyjazd stąd dalej, tędy, jakąś jeszcze taką drogę pod kątem, pięknie. I teraz więcej mieszkań, dokładnie, tak, tu jakieś mieszkanko, tu jakieś mieszkanko, dalej jakiś domeczek tu, no na razie to właśnie, to są jeszcze takie małe domki, nie mam jeszcze odblokowanej strefy wysokiego zagęszczenia, także na razie niestety musimy czymś takim budować, ale to myślę, że w kolejnych odcinkach już jakoś troszeczkę lepiej z tym będzie. Dobrze, tutaj może, nie no, na skrzyżowaniu to myślę, że akurat jakiś sklep, tak, dobrze, niech tu będzie chociaż jakiś taki drugi sklepik, dobrze. Co jeszcze? Tą drogę możemy sobie gdzieś tam dalej na przyszłość poprowadzić, budżet raczej na to pozwala. Ta droga też raczej by gdzieś tu prosto jechała i na przykład jakieś połączenie do tej głównej drogi też niech tutaj będzie. Dalej jeszcze więcej mieszkańców, niech ich tutaj troszeczkę będzie. Jeden, drugi domek, tu jeszcze w środeczku, ok, żeby wszystkie kratki były zamalowane. Tak i właśnie gdzieś do tej głównej drogi. Super, raz i dwa, dobra. Tak, super, pięknie. Jeszcze może przy tej głównej drodze. Właśnie, jako że to jest główna droga, tu i tak będzie jakiś hałas, więc myślę, że właśnie najlepiej jakby tu się postawiło jakieś, może nawet takie większe troszeczkę sklepiki. Tak, dobrze. Większe sklepiki właśnie przy głównej drodze, w tym miejscu może jakiś drugi sklepik w tym miejscu, no i nasze miasto jakoś tu się powoli rozrasta. Tak naprawdę wydaje mi się, że tyle właśnie na dzisiaj wystarczy. Jeśli macie jakieś propozycje, co by w tym mieście można zrobić w kolejnym odcinku, to oczywiście piszcie w komentarzach. Ja może jeszcze jakąś pamiątkę tutaj zostawię na następny odcinek. W tym momencie, jak to nagrywam, mamy 2154 suby. Okej, 2154 suby, zobaczymy za rok w kolejnym odcinku, ile wtedy będzie subów. Myślę, że tak, dobra, obstawię tak porządnie 15 tysięcy. Tyle jest teraz, a Blunix obstawia <laughs> w nawiasie, ile powiedziałem? 15 tysięcy. Dobra, 15 tysięcy, pięknie. Wy napiszcie swoje strzały w komentarzu i zobaczymy za rok, czy się sprawdzą. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i do usłyszenia następnym razem. Cześć, cześć.